Stal Stalowa Wola 1-1, trener gości, trenerze, podsumujmy spotkanie.
W piłce nożnej najważniejszy jest wynik. Na drugim miejscu też jest wynik. No i pewnie niektóre zespoły potrzebują ładnie grać do tego wyniku. My po tym takim początku dość, dość trudnym potrzebowaliśmy się potwierdzić. Potrzebowaliśmy dzisiaj i dobrego meczu i zapunktować. Na pewno to się dzisiaj udało. Już zaczęły być głosy, że spadniemy, co my robimy w tej lidze, tak? Także dlatego ten mecz był tak dla nas bardzo ważny. I myślę, że dzisiaj jesteśmy zadowoleni z tego, co zaprezentowaliśmy na boisku.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję trenerze.
No, to jeszcze tradycyjnie kibicom chciałem podziękować, bo znowu byli w takiej grupie, że słychać i tak naprawdę chyba bardziej było nas słychać niż kibiców gospodarzy, także dziękuję i zapraszam do Łodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Proszę podsumować.
Dzień dobry wszystkim. No, na pewno jesteśmy rozczarowani z wyniku, bo w każdym meczu chcemy grać o 3 punkty i do pewnego momentu uważam, że utrzymywaliśmy intensywność i funkcjonowaliśmy na boisku tak, jak sobie zakładaliśmy. Oczywiście były niedoskonałości, natomiast gdzieś realizowaliśmy te założenia. Skomplikowało nam się granie w momencie, kiedy zaczęliśmy grać w przewadze. Oczywistym było, że zespół Stali zejdzie troszkę niżej, bardziej się nastawi na atak szybki, natomiast bronił na tyle dobrze, albo my graliśmy zbyt, zbyt wolno, żeby gdzieś ten mur skruszyć, żeby stworzyć sobie więcej tych sytuacji w polu karnym przeciwnika. Stworzyliśmy sobie przez 30 minut tak naprawdę tylko dwie sytuacje, też nie jakieś stuprocentowe i oczywiście przy odrobinie szczęścia można było ten mecz wygrać, natomiast uważam, że to jest zdecydowanie zbyt mało, żeby myśleć o 3 punktach i dlatego musimy to przyjąć na klatę i doliczyć sobie tylko jeden.
No właśnie, trenerze, mam takie pytanie, co się stało z zawodnikami Wisły po otrzymaniu, w graniu w przewadze? Jak graliśmy w przewadze, no po prostu ta gra jakoś padła nam po prostu.
Nie jestem w tej chwili w stanie odpowiedzieć na to pytanie. No, tak jak powiedziałem, graliśmy intensywnie, realizowaliśmy założenia. Na pewno to, co powiedziałem, kwestia tego, w jaki sposób przeciwnik zareagował. Dobrze, dobrze zamykał nas, szczególnie tutaj, jeżeli chodzi o podania do prawej strony. Nie byliśmy w stanie stworzyć przewagi w bocznych sektorach. Środek też był dobrze zamknięty. Widocznie wystarczy, zbyt mało narzędzi jeszcze posiadamy jako zespół, żeby sobie z taką sytuacją poradzić. I na pewno jest to dobry materiał do analizy. Będziemy dalej między innymi nad takimi elementami pracować.
Dzięki serdecznie, dziękuję trenerze.
Dziękuję.